Cześć, tu MiedzianyFsor. Dzisiaj chciałbym z Wami pogadać o bardzo ważnej rzeczy. A mianowicie chciałbym odpowiedzieć na jedno z takich dosyć ważnych pytań, które często pojawia się w głowie Was, Waszych rodziców, kolegów, znajomych, przyjaciół. Po co uczymy się matematyki? No, bardziej w szkole średniej, no ale oczywiście to też ma, prawda, przełożenie na poprzednie etapy edukacji. Na pewno nieraz się na ten temat zastanawialiście. No po co mi ta matematyka? Jedni oczywiście ją lubią i tak fajnie się tak rozwiązuje zadanka, tam poszerza się, prawda, nowe umiejętności się zdobywa, a niektórzy całkowicie nienawidzą matmy i najchętniej to by w ogóle wywalili ją ze szkoły, wywalili z matury, uważają ją za niepotrzebną, nielubianą i w ogóle największe zło na świecie. I pewnie czasami zadawaliście to pytanie w szkole nauczycielowi, no po co uczymy się tej matematyki? A na co mi te funkcje? A na co mi te pierwiastki? A na co mi ten rachunek prawdopodobieństwa? A na co mi te bryły? Wszystko, skoro mnie to jest do niczego niepotrzebne. No to nie jest prawda do końca. I w tym filmie chciałbym tak przybliżyć Tobie, po co się uczymy matematyki w szkole średniej. Oczywiście mam nadzieję, że po co się uczymy w szkole podstawowej matematyki, to raczej w żaden sposób nie podlega żadnej dyskusji. No, trzeba te podstawowe umiejętności matematyczne zdobyć. No ale umówmy się, że mało kto podważa potrzebę uczenia się matematyki w szkole podstawowej. Tak, no, liczenia, dodawania, odejmowania, mnożenia i tak dalej. Załóżmy sobie, że jesteśmy tym, prawda, licealistą w tej pierwszej klasie i pojawia się to pytanie, no po co? Oczywiście pierwszym powodem, dla którego się uczymy matematyki, jest to, że oczywiście matematyka znajduje zastosowanie w życiu codziennym. Czy to pójdziemy sobie do sklepu, czy potrzebujemy, prawda, prostych obliczeń, czy na przykład chcemy, nie wiem, do marketu budowlanego wyliczyć sobie, ile płytek potrzebujemy, więc podstawowe informacje dotyczące geometrii są nam potrzebne. Czy to w banku chcemy wziąć jakiś kredyt może, albo jakąś lokatę, miło by było wiedzieć, na czym to polega. Czy na przykład potrzebujemy prostych obliczeń, bo chcemy sobie na przykład ramkę na ścianie wymierzyć, czy nam się zmieści. Czyli widzimy, że matematyka w naszym życiu codziennym na pewno znajduje dużo zastosowania i wygodniej się żyje, kiedy na przykład idziemy do sklepu i jak jest napisane, że promocja 40%, to potrafimy sobie ten procent chyba policzyć, żeby wiedzieć mniej więcej, ile ten obniżki jest, albo żeby nas w sklepie nie oszukali.
No to oczywiście tak. No po to się uczymy matematyki w szkole, ponieważ ona ma bardzo duże połączenie z życiem codziennym, z aspektem praktycznym i w wielu praktycznych potrzebach możemy ją zastosować w życiu codziennym. No ale dobra, do tego tak naprawdę wystarczy wiedza ze szkoły podstawowej. To nie udziela nam odpowiedzi na to, po co uczymy się matematyki w szkole średniej. Drugim powodem, dla którego uczymy się matematyki, jest to, że bardzo dużo narzędzi, które bezpośrednio wywodzą się z matematyki, możemy wykorzystać w innych dziedzinach nauki. No, o fizyce to chyba nawet nie będę mówił, wszelkiego rodzaju przekształcenie wzorów, obliczenia, arytmetyka. W chemii wszelkiego rodzaju logarytmy, działania, jak robimy równania chemiczne, to tam jest sama matematyka praktycznie, bardzo często funkcja wykładnicza, funkcja logarytmiczna znajduje zastosowanie w chemii, biologii. Masa obliczeń związanych z jednostkami, z przestrzenią na geografii. Bez odpowiednich umiejętności matematycznych nie jesteśmy tak naprawdę w stanie zgłębiać pozostałych nauk innych, bo ta matematyka często przenika nam przez inne nauki. Czasami w nietypowych miejscach, że uwierzcie mi, że na historii też jest sporo matematyki. No dobra, tą potrzebę możemy łatwo zbić, ale ja nie chcę być chemikiem, nie chcę być biologiem, nie chcę być fizykiem. Matematyka mi nie jest potrzebna, ponieważ nie mam zamiaru zgłębiać innych nauk. Jest mi to niepotrzebne. Nie lubię tego, chemii nie lubię, fizyki nie lubię, biologii nie lubię. No to w takim układzie na co mi ta matematyka? To ja uważam, że ja nie muszę się uczyć matematyki, bo też nie potrzebuję się uczyć innych przedmiotów, bo mnie to nie interesuje. No dobra, no i masz rację w tym przypadku. Trzecim aspektem, po co uczymy się matematyki w szkole średniej, jest to, że matematyka jest oczywiście podstawą do wielu następnych kierunków kształcenia, czyli studia. Mamy masę kierunków na studiach, które bezpośrednio są związane z rozwijaniem umiejętności matematycznych. Czy to są wszelkiego rodzaju studia oczywiście ekonomiczne, studia inżynierskie, no to nawet nie trzeba o tym mówić, że tam jest matematyka niezbędna w ogóle, żeby sobie poradzić ze studiami inżynierskimi. O informatyce to już nie wspomnę. No ale ten argument również bardzo łatwo zbić. Dlaczego? No bo ile razy słyszeliśmy, a na co mi matura z matematyki, na co mi to wszystko, skoro ja nie planuję iść na studia, tylko do pracy. Nie planuję się dalej kształcić, zwłaszcza w kierunkach technicznych, a tak naprawdę to studia to mi są do niczego niepotrzebne, bo albo kończę technikum z zawodem, albo do pracy od razu, albo do jakiejś szkoły policealnej, żeby zrobić konkretny zawód. No i oczywiście masz rację, drogi widzu. Tak, jeżeli pod tym kątem patrzymy, to matematyka nie będzie Ci do niczego potrzebna, jeżeli nie planujesz dalej kształcić się w zagadnieniach, które tej matematyki wymagają. No to czwarty argument, czasami żeby, najgłupszy chyba, który może być, żeby zdać maturę. Może przemilczę sprawę, bo tu jest akurat pomylenie. Ja wiem, że Często tak słyszycie od nauczycieli w szkole, że po co się uczymy matematyki w szkole średniej? Żeby zdać maturę. A po co zdać maturę? Żeby dostać się na studia. Widzicie, no tu nawet nie ma co dyskutować, bo to jest pomylenie skutku z przyczyną. Także matura jest tylko tym egzaminem sprawdzającym, czy nabyło się pewne kompetencje matematyczne i samo, prawda, uczenie się matematyki po to, żeby zdać egzamin, no nie jest to najlepsza motywacja z możliwych. No i nie dziwię się, że często uczniowie, zwłaszcza niejednokrotnie widzowie mojego kanału oraz uczniowie, z którymi rozmawiam, którzy tylko raz w życiu usłyszeli taki argument, że po co mają się uczyć matematyki, żeby zdać maturę, no to widzą, że no, coś jest nie tak, jakieś takie poczucie buntu, no to po co jest matura? No to w takim układzie zlikwidujmy maturę z matematyki, do niczego jest niepotrzebna, tylko, prawda, uprzykrzanie ludziom życia. No ale dochodzimy tu teraz do najważniejszego powodu, dla którego uczymy się matematyki. Powiem to tak. W Wielkiej Brytanii w wieku 16 lat można zrezygnować z uczenia się matematyki. No to jak ktoś miał taką bardzo fajną grupę badawczą, że mógł przebadać grupę 19-latków, którzy się uczyli matematyki, oraz grupę 19-latków, którzy się przez te, prawda, 3 lata nie uczyli matematyki, to mógł sprawdzić pewne rzeczy. Przebadano w pewnej szkole, prawda, grupę ponad tam 100 uczniów bodajże i co się okazało? No, można się domyśleć, że uczniowie, którzy zrezygnowali z uczenia się matematyki, kompletnie zatracili rozwój podstawowych umiejętności związanych z logicznym myśleniem, z analizowaniem faktów. Po prostu pewne umiejętności się nie wykształciły u nich, co powodowało automatycznie, że byli gorsi z każdego innego przedmiotu. Że uczniowie, którzy jednak z tej matematyki nie zrezygnowali, lepiej sobie radzili oczywiście w przedmiotach humanistycznych, lepiej oczywiście sobie radzili w przedmiotach, no wiadomo, że tych technicznych, ścisłych również, bo to jest logiczna sprawa. Bo po co my się uczymy tej matematyki? Matematyka jest, i nie boję się użyć tego słowa, najważniejszym przedmiotem szkolnym, ponieważ ona służy do rozwijania mózgu, rozwijania połączeń neuronowych w mózgu, rozwijania umiejętności, tak zwanych kompetencji kluczowych. Dzięki matematyce po prostu jesteśmy mądrzejszymi ludźmi, że mózg potrzebuje takiego stymulanta rozwoju. I okazuje się, że matematyka jest najlepszym narzędziem do rozwoju. I to jest powód, dla którego matematyki uczymy każdego, niezależnie od tego, na jakim jest poziomie. Oczywiście, jeżeli ktoś ma tego bakcyla do tych ścisłych przedmiotów, ma bakcyla do matematyki, no to będzie się jej uczył na poziomie rozszerzonym, ale jeżeli na przykład ktoś ma albo mniejsze po prostu umiejętności matematyczne, to uczy się matematyki na poziomie do niego dostosowanym, czyli po to jest ten poziom podstawowy.
No i oczywiście jeszcze mamy trzeci poziom, bo oczywiście mamy szkoły branżowe, które mają niby poziom podstawowy, ale troszeczkę okrojony, jeszcze mniej. Na szczęście, bo to co było najgorsze kiedyś, że szkoła branżowa całkowicie, wcześniej zawodówka, zamykała możliwość przed zdaniem matury. Wcześniej jak się kończyło zawodówkę, to trzeba było od razu iść albo do pracy, a jeżeli chciało się mieć maturę, to się szło do liceum dla dorosłych. Teraz na szczęście mamy do szkoły i jeżeli chcemy zdawać maturę, to możemy pójść do szkoły branżowej drugiego stopnia. Czyli zasada jest taka, matematyka służy do rozwoju mózgu, umiejętności, do rozwijania połączeń neuronowych w mózgu, po to, żeby to tak się wszystko tam ładnie posklepiało. I okazało się, że matematyka im bardziej jest oderwana od rzeczywistości, czyli bardziej wchodzimy w ten język matematyczny, to nasz mózg się musi, prawda, przestawić, wysilić się na zrozumienie, połączyć fakty i dzięki temu, prawda, te połączenia neuronowe, które się tworzą w mózgu, mogą być przełożone na inne zadania w przyszłości, w innych momentach po prostu. Już mamy sklejone. Jeżeli znajdziemy jakiś problem podobny, który był na matematyce rozwijany tak właśnie w tym kontekście matematycznym i będziemy musieli ten problem, prawda, czy to w życiu zawodowym, w jakiejś konkretnej pracy, czy to w korpo, czy to na budowie, czy to wymyślając wynalazki, czy to na studiach, czy to jako inżynier, ekonomista, biolog, nieważne kto, czy kierownik na taśmie produkcyjnej, który awansował, to nasz mózg już ma połączenia. Będzie sobie w stanie poradzić z nowym problemem, który się pojawił. Bo my w szkole bardzo często robimy rzeczy, które nam się wydają, że są bezsensowne, ale po prostu powielamy wielokrotnie te same czynności. O to chodzi w uczeniu matematyki, żeby wytworzyć jedną spójną strukturę, która ma między sobą wzajemne powiązania i nasz mózg dzięki temu się rozwija. I to jest właśnie najważniejszy powód uczenia się matematyki w szkole. Nie jest to zawsze przyjemne, bo niestety nasz mózg jest tak stworzony, że najlepiej się rozwija, kiedy się męczy, kiedy robi rzeczy trudne, które są dla niego nieprzyjemne. Tak samo istotną rzeczą jest na przykład na języku polskim obcowanie z tekstem trudnym, niezrozumiałym. Mózg najlepiej się rozwija, kiedy podczas tego czytania musi się troszkę się zastanowić, co przeczytał. Nie trzeba czytać 3 tomów nad Niemnem, przykładowo, żeby zrozumieć, w jak kiepskiej sytuacji była polska szlachta, w ogóle Polacy po powstaniu styczniowym. Bo do tego wystarczy troszeczkę artykułów, trochę publicystyki, parę podcastów posłuchać i wartościowo wyciągniemy to samo. Ale nie zmęczymy się aż tak, bo to będzie tylko nabywanie wiedzy, a nie kształcenie się. Na języku polskim, obcując z tekstem trudnym, kształtujemy swoje umiejętności. Tak samo ile razy ja słyszałem, jeśli chodzi o angielski. W szkole się nigdy nie nauczyłem angielskiego.
Angielskiego nauczyłem się z gier i z seriali. To jest znowu pomylenie skutku z przyczyną, bo może część anglistów się ze mną nie zgodzi, ponieważ ja na troszeczkę na system edukacji patrzę szerzej, ale szkoła nie jest po to, żebyście się nauczyli języka. Szkoła jest po to, żebyście się uczyli języka. Uczyli tych czasów, robili te ćwiczenia związane z czasami, robili sobie te słuchanki, bo dzięki temu, jak będziecie potrzebowali się nauczyć języka, to się tego języka szybko nauczycie. A jeżeli się nie uczyliście języka nigdy w szkole, to się żadnego języka nigdy nie nauczycie. Znowu mówię, po to jest język w szkole, po to, żeby wykształcić Wam pewne struktury na przyszłość, żebyście, jak będziecie potrzebowali, nauczyli się tego języka. Trzy najważniejsze przedmioty szkolne to jest właśnie matematyka, język polski oraz język obcy. Nie bez powodu te trzy przedmioty są na obowiązkowych maturach. Mam nadzieję, że zrozumieliście, co chciałem Wam przekazać, po co się uczymy tej matematyki, niezależnie od poziomu, czy jesteś na rozszerzeniu, czy na podstawie, czy realizujesz program szkoły branżowej, to wiedz o tym, że ktoś to kiedyś zauważył, od kiedy w ogóle powstało szkolnictwo, że uczenie się matematyki jest rozwijające i nie wymyślono nic lepszego. No i zacytuję teraz mojego ucznia, jeżeli ogląda ten materiał, to pozdrawiam. Ciekawe, czy w ogóle będzie pamiętał, że takie słowa powiedział. Po kolejnej jedynce z chemii, jak to stwierdził, Jezus, przecież ja nie potrzebuję tej chemii, nie będę się jej uczył. Nie po to się uczę matematyki, jak będę potrzebował kiedyś się nauczyć chemii, to się jej nauczę. Rozumiemy? Czyli po to się uczymy matematyki, że jeżeli będziemy potrzebowali podobne umiejętności, to nasze mózgi będą już miały odpowiednio posklejane neuronki i będzie nam łatwiej. A jeżeli będziemy sklejali neuronki w wieku 25, 30 lat, 40, no to niestety jest już za późno, bo już jesteśmy duże dzieci. A najlepiej się rozwijamy, jak jesteśmy małe dzieci. No to co, tyle chciałem powiedzieć. Oczywiście no taki mały mój dygresyjny materiał. Mam nadzieję, że się podobał. Mam nadzieję, że otworzyło to oczy. Przemyślcie, co powiedziałem. No i oczywiście zapraszam do innych materiałów na kanale. A jeżeli chcesz porządną jeszcze taką powtórkę przedmaturalną, przed samą maturą, no to zapraszam Cię serdecznie na powtórkę ze mną w ramach maturalnego Dream Teamu, no i oczywiście na powtórkę z angielskiego, prawda, z Rock English, prawda, i z polskiego z Wiedza z Wami. Tu będzie wyświetlona plansza dokładnie z datami, kiedy są, a w opisie tego filmu będzie link do zapisów. Pamiętajcie, to jest powtórka, będziemy mieli fajne, prawda, 6, 7, nawet może 8-godzinne spotkanie, gdzie będziemy sobie powtarzali. Pamiętajcie tylko, że rozszerzenie jest wcześniej, a podstawa, rozszerzenie jest wcześniej, bo jest już w połowie kwietnia, można się zapisywać. A jeżeli chcemy na podstawę, na naszą powtórkę maturalną, no to ona jest w tygodniu przed maturami, czyli idealnie, żeby sobie jeszcze na ostatniej prostej Jest to, prawda, usiąść, prawda, z kawką, z jedzonkiem, prawda, i ze mną, prawda, na żywo sobie tam pogadać, powtórzyć, pozadawać pytania, porozwiązywać. No to cóż, do zobaczenia! Nie zapomnijcie zostawić łapkę w górę, napisać mi komentarz, polecić znajomym. To cóż, do zobaczenia. Cześć!